Były takie okresy, kiedy ta ciemność rzeczywiście mnie pożerała, aż do objawów takich ostrych, psychotycznych. Nie chciałam żyć, nie chciałam żyć, nie chciałam żyć. Zaczęłam cenić życie. A teraz wręcz adoruję i kocham każdą sekundę.
Kiedy powstała sztuka współczesna? Wtedy, kiedy artyści przestali oglądać się za kobietami i wmówili sobie, że mają lepszy pomysł. No a ja ciągle się oglądam za kobietami, jakby i to wynikiem <laughs> tego to wszystko, co maluję.
To jest mało kobiet filmowców. W ten sposób jestem takim wzorem dla wielu koleżanek. Lynn Ramsay, taka Szkotka zdolna. No i jak ją spotkałam pierwszy raz, to mówi: oh, you are my fucking hero.
Coraz bardziej czuję, że ta droga jest bardzo istotna i że właściwie kto wie, czy nie w moim życiu ona mi najbardziej pomagała, to znaczy konsekwencja w utrzymywaniu się na drodze.
Samo dążenie do tego celu i przeczucie, że się ma rację. Przeczucie.